No hej, dzisiaj jest piętnastego maj, niedzielka, gdzieś po godzinie jedenastej. Przed chwilą obrałem ziemniaczki, a i wyczyściłem, jak widać, pajączki. Przebryzgałem je e, środkiem odkażającym, wodą wypłukałem i teraz sobie ładnie schną. Więc y, te pajączki jak najbardziej będą mógł tutaj, będą mogły być włożone z powrotem do tych małych ulików. E, co do tego, co napisałeś mi, Elvis, wczoraj, co do ula odkładowego, to tak jak ja mówiłem, z tej jednej ramki, którą wcześniej wyciągnąłem z tego ula, e, na tej jednej ramce był matecznik. Z tego matecznika, e, no z tego co wczoraj e, oglądałem, widziałem, widziałeś, wygryzła się prawdopodobnie matka. Nie wiem, nie widziałem jej w ulu. Może już gdzieś jest w oblocie, może wróci i zacznie robić, składać nowe pszczółki. Natomiast jeżeli, nie wiem, tym pszczołom ten matecznik się nie spodobał, no nie wiem, czy go zniszczyły, czy jak. W każdym razie powstały na kolejnej ramce, tej tutaj wcześniejszej ramce, pojawiły się tam bodajże chyba wczoraj, tak widzieliśmy, cztery mateczniki, więc zobaczymy, czy ta matka wróci i, nie wiem, zagryzie te cztery mateczniki, zniszczy, czy pszczoły ją zniszczą, nie wiem, jaka będzie sytuacja. Zobaczymy, będziemy to kontrolować. Myślę, że nie wiem, może jutro nie, ale może pojutrze do tego ula zajrzę. Eee, wczoraj już, tak jak mówiłem, nie miałem siły eee, i dzisiaj zrobimy przegląd e, w tym naszym dużym ulu. Zobaczymy, jaka tam jest sytuacja. Wyczyścimy też może nasze pajączki w tym ulu. Ok, wodę piją, widać, że piją, bo wody ubywa, jest tam jakieś, nie wiem, półtora centymetra, ale ok. Żeby zrobić przegląd, to zaczniemy od dolnego korpusu. Zatem ten górny korpus i pół korpus podniesiemy do góry. Ok. Ok, jest ruszone. No, dajcie mi. O kur... Panowie, nie mogę tego podnieść. I rany boskie, jakie ciężkie. O czort! O czort! No jeszcze takiego ula nie podnosiłem do góry.
Korpus i półkorpus nie daje sobie rady. Powiem wam, muszę to jakoś, bo mi narzędzie przygniotło. O cholera jasna. No to chyba tam dojechały. Zobaczcie, aż mi przygniotło rękawiczkę. Myślę, że może być tutaj z czterdzieści kilo na tym ulu. No to pojechały miśki. Tego się nie spodziewałem. Załóżmy sobie dodatkowe wsparcie. Tylko i wyłącznie po to, żeby tutaj włożyć ramkę. No, no aż tak przez sobotę nie zabawiłem ostro, żeby im, żeby nie mieć siły do, do przenoszenia. Zresztą dzisiaj jest niedziela, to już powinienem być, jak to się mówi, odnaprawiony powinienem być. Dobra, zobaczcie. Super, tutaj odbudowana cała, głęboko warstwa komórek na tej nowej ramce. Prawdę mówiąc, to jest taka ramka, którą mógłbym <laughs> nawet zabrać i włożyć kolejną ramkę, żeby odbudowywały i żeby miał ewentualnie na zapas. Ale na razie zostawię to tutaj tak jak jest. Przyglądamy się, czy tu czasem nie jest coś dobrego złożone, typu jajeczka. Ale nie widzę, jest lekki ruch, raczej tutaj matki nie ma. I wyciągnijmy sobie zatem tą rameczkę, włóżmy ją tutaj i da nam to większy luz w, w obsłudze, w obsłudze naszego ula. Zobaczmy, co się dzieje na kolejnej rameczce. No. Ok, tutaj też również ładnie odbudowana rameczka. Dużo tutaj jest głębokości wykonanej. Prawdę mówiąc, ta ramka to wygląda też bardzo ładnie. Można już na niej byłoby składać pszczółki nowe przez mateczkę. Ale zobaczmy, co się tutaj dzieje dalej. Trochę tutaj odbudowują, tak jakby trochę przygryzają tej rameczki, ale, ale jest okejka. Czyli druga ramka, drugie ramko, które w jakimś tam najbliższym czasie może być przez mamkę obstawione. Ok. Nic się nie dzieje. Cisza, spokój. Zobaczmy zatem kolejną rameczkę.
Zobaczymy, co tam się dzieje. Ok. Fajnie również odbudowana węza. Skupiałem się tutaj gdzieś w tym środkowej części pod listewką. Prawdopodobnie chyba miodek tam wrzucają. Druga strona. No również no, spadł mi pasek z kwasem szczawiowym. Ok, delikatnie wkładamy. Włóżmy ten... Ej, ty siunio. Włóżmy ten pasek z powrotem. No i tak jest. Rameczka za rameczką. Tutaj widać jest ciemniejsza rameczka. Czyli tutaj, tutaj jakaś ramka taka rodzinna. No ładnie. Ładnie tutaj. Ja sobie złapię tą ramkę w rączki. Ciemny, ciemniejsze zamknięte komórki to jest czerw. O, tutaj czerw to już jest pszczoła. W tym miejscu się dwie pszczółki wygryzają. Zobaczcie. Powstają nowe pszczółki i zaraz one tam będą brane pod uwagę. Rozglądamy się, czy nie ma gdzieś mamki. Zobaczmy w drugą stronę rameczki. Nie ma tu żadnych mateczników, ok, nie ma miseczek. Jest tu zapełnione. W środku, z uwagi na to, że ramka jest dosyć ciemna, już kilka razy przerobiona, to nie widzę, czy tam są knotki, ale zobaczymy. Myślę, że to jest